Kot mu zaszczał te wszystkie futerały, wiesz?
Dramat, kurwa.
Heksia. No, no bardzo się podoba. No, tutaj są postacie znamienite na, na zdjęciu, które tutaj nagrywały, także ta energia pozostała i prawdopodobnie chociażby biorąc pod uwagę to, żeśmy grali tu koncert i się wszystko bardzo dobrze nagrało, więc postanowiliśmy nagrać tutaj płytę. No. Znaczy, no plan jest w sumie prosty, jeżeli chodzi o kwestie dotyczące nagrywania, bo po prostu będziemy w tym tygodniu nagrywać piosenki, które mamy ułożone i przygotowane do nagrania na najnowszą płytę. Zresztą zespół będzie obchodził czterdziestolecie istnienia, także można powiedzieć taki dosyć konkretny, okrągły jubileusz, a jednocześnie korzystając z właśnie tego, właściwie można powiedzieć, jedynego, jak w tej chwili by się mogło wydawać, mimo tej obfitości różnych studiów w całej Polsce, to dla nas to jest jedyne studio, które nam przypadło do, do gustu. I nowy.
To się naprawi, człowieku. Ja trzy paczki ci to zrobię.
Będzie, będzie parę tak konkretnych utworów z tekstami, <laughs> które też zostaną tutaj nagrane. Jak to, jak, jak w przypadku takiej jubileuszowej płyty, akurat ten, ten stereotyp zostanie zupełnie złamany, bo nie będziemy umieszczać zestawu starych piosenek w nowych aranżacjach, tylko będą to nowe piosenki też w nowych aranżacjach, no bo w zasadzie, w zasadzie nie, nie ma tutaj innej możliwości. Jeżeli są nowe, to też i te aranże też są nowe, także tutaj, jak to się mówi, idziemy zupełnie pod prąd. Nie, to, to ja już właśnie tak nie mam, że, że muszę bluzgać, wiesz. Jak, jak nie, jak jest to nie, niefunkcjonujące, wiesz, w, w, nieadekwatne do sytuacji, no to odpuszczam sobie, nie? Staram się mówić właśnie w sposób prosty, logiczny, wiesz, tak jak, tak jak się tego uczę.